Szanowni Państwo, drodzy Suwalczanie, Suwalszczanie, a też goście, którzy zasiądą wspólnie z nami do rodzinnych stołów. Jesteśmy w przededniu najpiękniejszych, najbardziej oczekiwanych, najbardziej tradycyjnie obchodzonych świąt Bożego Narodzenia, a szczególnie tym tradycyjnym, najpiękniejszym dniem jest oczywiście Wigilia, oczekiwana przez dorosłych, ale i przez dzieci, przez oczekujących Mikołaja. Dorośli również nie przyznają się do tego, ale na te prezenty również oczekują. Otóż wszyscy zasiadamy przy wigilijnym stole, przykrytym białym obrusem, na obrusie sianko, na sianku opłatek, wokół 12 wigilijnych potraw. Przeważnie tak tradycyjnie na wszystkich stołach naszych jest miejsce dla spóźnionego gościa, które zawsze przy tym stole oczekuje. I te życzenia rodzinne, składane ze szczerego serca, co powoduje, że ten dzień jest tym dniem, na którym się czeka cały rok. Żebyście Państwo przy tej Wigilii wspomnieli również o tych, których nie ma już z nami, żebyście poddali się różnym refleksjom, ale też i odpoczęli. Dlatego też chciałbym Państwu życzyć zdrowych, pogodnych, radosnych, rodzinnych świąt Bożego Narodzenia, a także z uwagi na zbliżający się Nowy Rok, szczęśliwego Nowego Roku. Wszystkiego najlepszego.
Przed nami święta Bożego Narodzenia, święta jakże szczególne, święta wyjątkowe, głęboko zakorzenione w naszych tradycjach. A wobec tego chciałbym przekazać życzenia dla wszystkich naszych mieszkańców, wszystkich naszych gości, pogodnych, zdrowych świąt Bożego Narodzenia, świąt radosnych wynikających z narodzenia Dzieciątka Jezus, ale również tej radości płynącej z tego, że w trakcie świąt spotykamy się z najbliższymi, spotykamy się z naszymi rodzinami. Tego ciepła, ciepła wewnętrznego, ciepła w naszych sercach, ale ciepła w naszych rodzinach, ciepła wśród najbliższych. Chciałbym, ażeby właśnie ten wyjątkowy klimat, ta radość płynąca ze świąt Bożego Narodzenia przeniosła nas w 2014 rok, żeby to był rok dobry, rok pomyślny, rok, w którym zrealizujemy własne plany, własne zamierzenia, te plany osobiste, plany zawodowe, plany wynikające z działalności w różnych zakładach pracy, w instytucjach, w urzędach. Również niech zrealizuje się nasze plany miejskie, naszych kochanych Suwałk. Wszystkiego najlepszego, dobrego 2014 roku.